Cześć, witam Was kochani w programie Good News, czyli dobre wiadomości. Dzisiaj mam dla Was naprawdę bardzo, bardzo ciekawe informacje i myślę, że każdy z nas ma powód do dumy. Tytułem filmu jest nie bez powodu Polacy są najlepsi i to jest dzisiejszy temat, w którym pokażę Ci takie najświeższe historie, które właśnie dają nam jako Polakom powód do dumy. Na pewno znalazłoby się więcej jeszcze tego typu materiałów, tego typu dowodów na to, że jesteśmy najlepsi, więc jeśli Cię interesuje, abyśmy częściej wrzucali takie materiały, w których chwalimy się Tobie, w czym my jako Polacy, jako naród jesteśmy najlepsi, to jak najbardziej będziemy to robić. Pierwsza informacja dzisiaj dotyczy Łukasza Sagana, ultramaratończyka, który przebiegł dystans 490 km w bardzo krótkim czasie, 69 godzin, 22 minut i 17 sekund. I żeby było ciekawiej, Łukasz Sagan, Polak, wygrywając ten ultramaraton, <laughs> był jedyną osobą, która tak naprawdę dobiegła do mety. Pewnie pamiętacie tę historię o Cliffie Youngu, to jest historia sprzed 30 lat. Ja myślę, że pan Łukasz się nie obrazi, jeśli go nazwę polskim Cliffem Youngiem. Ogromny szacunek dla pana Łukasza i gratulacje, dokonał pan niemożliwego. Mamy powód do dumy. Druga dzisiaj informacja i to też można powiedzieć z ostatnich chwil, ostatnich dni, to Viki Gabor wygrała Eurowizję Junior. Ta młoda Polka podbiła serca widowni siedzącej na koncercie Eurowizji, ale także telewidzów, którzy głosowali, jak również jurorów. I bezdyskusyjnie tutaj wygrała ten konkurs. Również gratulujemy Viki, jesteśmy bardzo dumni. To naprawdę bardzo cieszy, jeśli nasi rodacy osiągają przeróżne sukcesy i pokazują, że tak naprawdę Polacy nie są słabym narodem, że naprawdę mamy bardzo wiele mocnych stron i wiele mocnych cech. A trzecia historia, moi drodzy, dzisiaj nie jest może jakimś wielkim wyczynem, jakimś gigantycznym wyczynem, bo może dokonać tego każdy z Was, jeżeli tylko ma chęci. Myślę, że jest to świetna inspiracja. Publikujemy, moi drodzy, to tylko po to, aby wiele osób tę inspirację otrzymało, aby się zainspirowało, aby się wzięło do działania i również dokonało podobnych rzeczy. Dzisiejszy materiał jest o 55-letniej Wiolce, która stwierdziła, że nigdy nie jest za późno, aby o siebie zadbać, aby zadbać o swoje ciało, o swoją kondycję, aby po prostu poczuć się lepiej.
Więc ten materiał de facto można by dedykować wszystkim paniom po 50 w ramach takiej motywacji, że możecie wyglądać dobrze, ale myślę, że jest on bardzo ciekawy również dla panów. Ale tutaj, drodzy panowie, myślę, że nic się w zupełności nie stanie, jeśli w ramach inspiracji wyślecie to swojej kobiecie, mamie, żonie, czy też nawet kochance. Każda, myślę, kobieta powinna to obejrzeć, bo jest to ciekawa inspiracja. Także gorąco Cię proszę teraz o zostawienie łapki w górę i napisanie komentarza pod tym filmem, jeśli Ci się podoba. Bardzo nam to pomoże w rozwoju kanału, za co już Ci teraz gorąco i serdecznie dziękuję z całego serducha. A jeśli jeszcze nie jesteś naszym widzem bądź widzką, to kliknij ten czerwony przycisk, który znajduje się pod filmem i zrób to teraz, aby nie zapomnieć i być na bieżąco, otrzymywać powiadomienia o najnowszych dobrych wiadomościach i aby po prostu czerpać dobrą energię. Zapraszam Cię do oglądania filmu dokumentalnego, który sami przygotowaliśmy.
Wygraną poczuć musisz, gdy masz cel. Co inni mówią, niech nie liczy się. Wygraną poczuć musisz, ja to wiem, że nie jest łatwo przezwyciężyć lęk.
Mam na imię Wiolka i mam 55 lat. Od zawsze, jak pamiętam, miałam lekką nadwagę. Nie byłam może jakaś taka gruba, ale nigdy nie miałam idealnej figury. Zawsze było kilka kilogramów za dużo. Kilka miesięcy temu też byłam dość otyła i ważyłam ponad 85 kilogramów. Szybko męczyłam się wchodząc po schodach. Wiele codziennych czynności sprawiało mi problem i trudności. Jak każdy robi noworoczne postanowienia, tak i ja postanowiłam, że z początkiem tego roku coś zmienię w swoim życiu. No i obiecałam sobie, że tym razem dotrzymam tego noworocznego postanowienia i schudnę od nowego roku. Więc zaczęłam się ruszać, stosować zdrową dietę oraz naturalne suplementy. Dziś opowiem Wam, jaką drogę przeszłam i jakie trudności napotkałam, no i ile kilogramów udało mi się zrzucić. W moim wieku nie jest łatwo schudnąć. Nie mam już metabolizmu nastolatki, brakuje mi też kondycji i zdrowia. No i nie mogę pozwolić sobie na jakąś szaloną aktywność fizyczną. Mam za sobą w takim razie dużo prób odchudzania, no bo jak każdy chce wyglądać dobrze. Każda po jakimś czasie kończyła się fiaskiem. Zaczynałam jakąś dietę, udawało mi się ją utrzymać może przez kilka dni, ale potem i tak dopadł mnie taki wilczy głód. Burczało mi w brzuchu, bolała mnie głowa i czułam się strasznie osłabiona. No i oczywiście cały czas myślałam o tym, kiedy ten koszmar się skończy i będę mogła znowu zjeść to, na co mam ochotę. Problemem moim zawsze były słodycze.
Od dziecka je uwielbiałam. Ten nałóg ciągnął się za mną przez lata. Próbowałam sobie z tym poradzić już jako nastolatka, ale zawsze i tak nałóg wygrywał. Kiedyś swego czasu stosowałam nawet koktajle pewnej znanej firmy, które akwizytor bardzo polecał i zachwalał. No dałam się skusić, nie powiem. Jednak były to pieniądze wyrzucone w błoto, bo przytyłam po nich aż 5 kilogramów. Dopiero niedawno moja koleżanka uświadomiła mnie, że tamte koktajle mają bardzo dużo cukru. No więc ja po tej sytuacji bardzo się zraziłam do wszelkiego rodzaju suplementów. No i nie rozumiem, jak koktajl na odchudzanie może mieć więcej cukru niż kola czy czekolada. To jest dla mnie niepojęte. No a słodycze? Słodycze pozwalały mi przetrwać w momentach dla mnie bardzo stresujących. Właściwie to była taka moja metoda na stres, na zajadanie go. Zanim przeszłam na zdrowe odżywianie, jadłam bardzo niezdrowo, a moje posiłki były nieregularne, głównie z powodu pracy. Moja praca jest dosyć stresująca, no więc bywają dni, kiedy z tych nerwów nie mam czasu na cokolwiek, a co dopiero zjeść. No i jak przypomni mi się, to chwytam w rękę co popadnie i zazwyczaj jakiegoś batonika niestety. Kiedy przychodzę do domu po pracy, to wtedy jest czas na jakiś konkretny posiłek. No ale niestety bywało tak, że po prostu pod wieczór robiłam się strasznie głodna i zamiast jeden, to zjadłam podwójny obiad. A potem jeszcze sobie siadałam przed telewizor, otwierałam paczkę jakichś chipsów, ciasteczek, no i pochłaniałam całą <laughs> tabliczkę czekolady. Normalnie masakra. A rano wyrzuty sumienia nie dały mi funkcjonować. No ale trzeba było zacząć kolejny intensywny dzień. Szybka kawka oczywiście zamiast śniadanka. I znowu trzeba iść do pracy. A w pracy, jak wcześniej mówiłam, znowu stres, znowu podjadanie coś słodkiego, no i koło się zamykało. Jakiś czas temu podczas spotkania z dobrą znajomą usłyszałam, jak zachwala koktajle Ken. Koleżanka też, odkąd pamiętam, zawsze była troszkę przy kości i też lubiła podjadać słodycze. A te koktajle pomogły jej rozwiązać ten problem. A w weekendy miałyśmy taki zwyczaj, zanim zaczęłyśmy pić te koktajle, że umawiałyśmy się na szybką kawkę i obowiązkowo ciastko. No i <laughs> oczywiście nie kończyło się na jednym. I bardzo lubiłyśmy te nasze schadzki, no ale To niestety kończyło się źle, bo przybywało nam w biodrach. Minuta w ustach, jak to mówią, to całe życie w biodrach. Taka jest prawda. A ja nie chciałam mieć całego życia w biodrach. Chciałam być zgrabna, szczupła, zdrowa i do tego jeszcze wesoła. Koleżanka jak poleciła mi ten koktajl, żebym spróbowała tej firmy Ken, to na początku oczywiście jak zawsze byłam sceptyczna. No bo pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, to czy czasem nie ma też tyle samo cukru, co te koktajle znanej firmy. Okazało się jednak, że znajoma też dała się oszukać kiedyś innej firmie i teraz jest też bardzo ostrożna. Więc pierwsze, co sprawdziła, to czy nie mają one dużo cukru. I okazało się, że nie mają cukru wcale. A mimo to są niesamowicie pyszne w smaku. Więc kiedy poczęstowała mnie, to zakochałam się w ich smaku. I teraz obie pijemy te koktajle, no ale nasze spotkania weekendowe się nie zakończyły. Spotykamy się dalej, albo to u mnie w domu, albo u niej w domu i zamiast kawy i ciasteczka to wypijamy koktajl albo kawę, owszem, ale mrożoną. Na bazie tego koktajlu Shake for Ladies. Ten przepis dostałyśmy od naszej wspaniałej pani dietetyk. Dla mnie bardzo miłym zaskoczeniem była darmowa konsultacja z dietetykiem, którą otrzymałam jako prezent podarunkowy przy pierwszym zamówieniu. Pierwszy raz spotkałam się z czymś takim, z taką miłą obsługą i tyloma prezentami. Niesamowite. A pomoc naszej pani dietetyk okazała się w moim przypadku bardzo ważna, bo pani dietetyk pozwoliła mi, wyobraźcie sobie, poradzić z nieregularnością moich posiłków. Przygotowała dla mnie także listę produktów, które powinny być podstawą mojej diecie oraz tych produktów, które nie powinnam jeść i powinnam ich unikać. No to było dla mnie duże ułatwienie, bo szczerze powiem, nie wiedziałam, co mam robić, jak co stosować, co jeść, żeby się odchudzić. Ponieważ poza tymi koktajlami mogłam spożywać normalne posiłki i co więcej, od razu wiedziałam, co mi wolno, a co nie wolno. Dodam, że dieta zaproponowana przez naszą panią dietetyk okazała się naprawdę bardzo smaczna i nieskomplikowana, także jest to dla mnie wielki plus. Teraz posiłki jem do syta, te, które mi smakują i których przygotowanie nie zajmuje mi dużo czasu. Jestem bardzo szczęśliwa, a w momentach, gdy nachodzi mnie ochota na słodkie, wiem już dokładnie, co robić. To wtedy sięgam po ten koktajl i to mi w zupełności wystarcza, żeby zaspokoić apetyt na słodycze. I wtedy mogę nawet nie jeść 3 godziny. Inną zaletą koktajli jest to, że bardzo łatwo je przygotować. Dosłownie Ja je przygotowuję w 3 minuty. Po prostu odmierzam porcję koktajlu, tyle ile jest napisane, wsypuję do shakera, zalewam mlekiem, potrząsam i gotowe. Nie mam żadnych wymówek, że nie mam czasu zjeść. I jest to dla mnie zdrowy posiłek, bo w koktajlu jest wszystko, czego potrzebuję dla zdrowego chudnięcia, dla zahamowania apetytu oraz przyspieszenia metabolizmu. Co dla mnie jest bardzo ważne, nie mają one cukru, a porcja ma tylko 84 kilokalorii. A jeśli chcę, aby mój posiłek był trochę lepiej zbilansowany, to dodaję sobie do koktajlu ulubione owoce. Albo płatki owsiane, albo siemię lniane, mogą być orzechy. Wtedy zamiast płynnego szejka wychodzi mi gęsty, bardzo sycący i odżywczy pudding, który smakuje wybornie. I jem go na śniadanie, bo wtedy mi najlepiej smakuje. Myślałam, że na aktywność fizyczną już tak trochę jestem za stara. Wszyscy mówią, żeby schudnąć, trzeba biegać albo chodzić na siłownię, albo podnosić jakieś ciężarki. I na samą myśl tego typu aktywności przechodziły mnie ciarki, bo ja nigdy nie byłam specjalną fanką sportu, a w dzieciństwie jakoś tak nie lubiłam WF-u. Jakoś tak zawsze byłam takim kanapowcem. A kiedy moja dietetyczka powiedziała mi, że aby schudnąć, wcale nie muszę <laughs> tych siódmych potów wyciskać, to zupełnie w to nie mogłam uwierzyć. Byłam zaskoczona. Okazało się jednak, że wystarczyłoby mi systematyczne, długie spacery z kijkami, które bardzo polubiłam, bo przyjemne z pożytecznym, bo na spacery bardzo lubię chodzić, a przy okazji chudnę. Jazda na rowerku stacjonarnym to druga sprawa podczas oglądania mojego serialu ulubionego, albo jeszcze lepiej spacer z moim ukochanym pieskiem. I wtedy waga będzie spadać dosłownie z tygodnia na tydzień. I rzeczywiście tak się dzieje. To naprawdę nie jest takie trudne, jak się wydaje. Schudnąć można w każdym wieku, wystarczy tylko wiedzieć, jak to zrobić mądrze, a tutaj się przyda pomoc dietetyczki. I wreszcie uwierzyłam, że ja też mogę schudnąć, mimo 55 lat. Bo najważniejsze jest to, żeby umieć zapanować nad zachciankami, które bardzo często pojawiały się w diecie. Zwłaszcza gdy, tak jak u mnie, słodycze są naszą piętą achillesową. W takiej sytuacji koktajl Shake for Ladies to idealne rozwiązanie, bo smakują świetnie, mimo że praktycznie nie zawierają cukru ani żadnych szkodliwych dodatków. Dodatkowo odkryłam, że po wypiciu koktajlu jestem syta i nie muszę się martwić przez dobre kilka godzin, co znowuż muszę zjeść. Zupełnie odwrotnie jest w przypadku tradycyjnych słodkich przekąsek, taka jest prawda. Myślę, że ja mogłabym polecić Wam te koktajle także wszystkim zabieganym paniom i zapracowanym, które po prostu nie mają czasu ani na gotowanie, a chciałyby zdrowo się odżywiać, czy po prostu tylko schudnąć. Z koktajlami po prostu czuję się wyśmienicie i jest mi łatwiej trzymać się diety i nie podjadam, nie mam zachcianek na słodycze, jem tyle, ile potrzebuję, aby osiągnąć swój cel. Moja dieta działa, bo się jej trzymam nareszcie. To jest to. Po kilku miesiącach wyobraźcie sobie, że jestem już lżejsza o 15 kg. Aż samej mi się nie chciało uwierzyć. Dopiero jak weszłam na wagę, moja pokazała 70 kg. A postanowiłam, że to jeszcze nie koniec, bo mój cel to jest 65 kg. Czuję się pełna energii, mam lepszą kondycję i co ważniejsze, jestem zdrowa. O wiele łatwiej wykonywać mi prace domowe i wieczorem mogę kłaść się spać, czując, że jestem z siebie taka dumna. No i bez trudu wchodzę po schodach nawet na trzecie piętro, co wcześniej absolutnie nie było to możliwe. Myślę, że nigdy nie jest za późno, aby o siebie zadbać, poprawić swoje zdrowie, no i czuć się wyjątkowo. Skoro ja mogłam, no to ty również możesz. Ważne, żeby nie mieć wymówek i trzymać się swojego postanowienia. Jedyne ograniczenia, które mamy, to są w naszych głowach.
No i to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Tyle dobrych informacji, tyle dobrych wiadomości. Jeśli dacie 50 łapek w górę, będziemy już jutro mogli wrzucić kolejny odcinek z dobrymi newsami, dobrymi wiadomościami. Podziel się proszę w komentarzu swoimi przemyśleniami, czy Ci się podoba, czy chcesz więcej może takich inspiracji, gdzie Polacy są najlepsi. Dziękuję Ci za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. I oczywiście nie zapomniałem, proszę Cię na sam koniec o szeroki i szczery uśmiech. Uśmiechaj się serdecznie. Niech reszta Twojego dnia, niech ten początek wspaniałego tygodnia będzie dla Ciebie po prostu niesamowity. Dziękuję Ci bardzo, trzymaj się i do zobaczenia. Cześć!